Jaka czerwona.
That is not the weight, okay? I'll let you know when. Okay.
Oczki otworzyła, nie?
No, patrzy się na ciebie, patrz, gdzie jest mój tata. Ale że nie krzyczy dużo. Leży tak ładnie.
Tam mama.
O, jaka
Oh, awake and alert.
5 pounds, 8 ounces.
To malutka.
5'8". 5'8".
Mała, nie?
No tu miałaś mały brzuszek.
She's petite.
She's petite.
Okay. She's beautiful.
Oh my God.
She's so tiny.
I do remember seeing the arms.
What's her name?
Susan?
Susan.
Or Zuzana?
Zuzia.
Pretty.
It's different. It's not the same. Susan and Susanna. So is it Susanna?
Zuzanna, right?
Susanna?
This is a Polish version of the same.
Nagrywasz?
Cześć.
Nagrywaj.
Ja robię film. Nie.
To ja, tatuś.
Tak. Aha.
A to ja, twoja ciocia.
Very routine to give Pitocin after so that your uterus contracts and so that you can take it.
To się nie podoba za bardzo, nie?
So you may still feel some cramping, but not as bad as the contractions, okay?
Której? O 2:50 się urodziłaś.
Can I ask you one more favor tomorrow? Can you raise the head for me?
Say what?
There goes the hat.
Czapeczka?
It's beautiful. Będziesz umiał pampersy zawijać?
No, jutro już będę umiał.
Nie pozwolili ci przeciąć, bo ona jest
Ja wiem, ja zauważyłem, no.
Thank you, honey.
Dobrze, że krzyknąłem, żeby łapali, bo ona się jedna na drugą się zapatrzyła.
Ale nie?
Ta wyskoczyła.
Czemu nie włączają jej lampy, żeby jej było ciepło? Ale nic mi nie przeszkadza. I już paluszek do buzi.
Nie, jeszcze.
We're waiting for it. Once the uterus starts to
No nie specjalnie.
A jakie paznokcie długie? Za mamą.
No.
Obcinałam całą ciążę.
Bobek.
Ale malutka, co?
To ile to będzie na kilogramy? 5,8. Niecałe 3 kilo, tak? 2 z czymś, nie? No. Ale jesteś już, nie? Nie wiesz, co się dzieje. O!
5, 5, 8?
5, no,
5, 8.
Yes.
5, 8.
I'm going to change pads because
Which one?